Ponad 200 artystów na scenie, turniej rycerski, liczne konkursy i zabawy. Tak zapowiada się VIII Jarmark Świętokrzyski, który odbędzie się w najbliższą niedzielę 19 maja. Program imprezy był tematem konferencji prasowej starosty kieleckiego Zdzisława Wrzałki.
To już po raz ósmy spotykamy się na Świętym Krzyżu na Jarmarku Świętokrzyskim. Podobnie jak w latach poprzednich, również w tym roku czeka uczestników tego wydarzenia mnóstwo atrakcji. Całe wydarzenie rozpoczyna się od mszy świętej plenerowej. Jestem przekonany, że będzie i dopisze ładna pogoda. Następnie rozpoczyna się piękne widowisko nawiązujące do Powstania Styczniowego, jako że ten rok jest rokiem Powstania Styczniowego. No i występy artystów również lokalnych, poza tym mnóstwo innych atrakcji, o których można by zapewne wiele mówić. Także będzie to taka bardzo rodzinna impreza, na pewno wiele atrakcji i wszystkich serdecznie zapraszam.
Do udziału w jarmarku zachęcał także ojciec Zygfryd Wiecha, superior klasztoru misjonarzy oblatów na Świętym Krzyżu. Zdaniem ojca Zygfryda jarmark mobilizuje społeczności lokalne do przedsięwzięć realizowanych w partnerstwie. To będzie niedziela wspólnoty na Świętym Krzyżu, dodał ojciec Zygfryd Wiecha i podkreślił wyjątkowość zaplanowanych na czerwiec uroczystości religijnych związanych z wyniesieniem kościoła na Świętym Krzyżu do godności bazyliki mniejszej. Tegoroczny jarmark odbędzie się pod tytułem Nuty i słowa z mgieł Gołoborza i odwołuje się do historii oraz tradycji naszego regionu. W pierwszej części prezentacji artystycznych zobaczymy widowisko premierowe pod tytułem Wołały się echa po leśnych górach z udziałem 110 artystów z gmin Bieliny i Nowa Słupia. Uczestnicy przedstawienia ćwiczyli od 2 miesięcy pod kierownictwem Piotra Kuby Kubowicza, artysty Piwnicy pod Baranami.
Co nowego? Wszystko nowe, chociaż niektóre rzeczy przypomnimy też, jak rytm o drzewie Krzyża Świętego z tamtego roku, ale to jest jakby nasz wpis w nasze widowiska autorskie w tenże jarmark. Poza tym proponujemy głównie zadumę, jako że jest 150. rocznica Powstania Styczniowego i widowisko nawiązuje do tego powstania. Próbujemy nie bawić się w martyrologię, tylko jednak pokazać, że ludzie wtedy i rozmawiali, i śmiali się, i tańczyli, i kochali, i pobierali się. Więc to wszystko i mówili gwarą, i rozmawiali na ten temat między sobą. Wszystkie stany, więc będzie ksiądz, więc będzie pan dworski, więc będą dzieci. Dzieci, które trzeba wychowywać w tej tradycji, jak również w tradycji ziemi świętokrzyskiej, bo nie ukrywam, że widowisko odwołuje się w dużej mierze do miejsca i okolic Tych, gdzie się jarmark odbywa, czyli Świętokrzyskie.
W drugiej części jarmarku w programie pod tytułem Od Łysicy do Wiślicy wystąpi ponad 100 artystów reprezentujących Wojewódzki Dom Kultury w Kielcach. Na scenie pojawią się m.in. zespół Mafia, Izabela Trojanowska, Bronisław Opałko, Piotr Salata oraz zespół pieśni i tańca Kielce.
Wojewódzki Dom Kultury oprócz tego, że będzie realizował finałowe widowisko od Łysicy do Wiślicy, odpowiadać będzie za cały szereg spraw logistycznych związanych z przygotowaniem sceny, z przygotowaniem scenografii, nagłośnienia i wszystkich tych elementów, które są niezbędne do prawidłowego przebiegu programu Jarmarku Świętokrzyskiego. Jeśli chodzi natomiast o widowisko finałowe, to chcę powiedzieć, że jest ono oparte na tekstach naszego znakomitego poety regionalnego Adama Ochwanowskiego. Muzykę skomponował Bronisław Opałko, natomiast wykonawcami będą m.in. zespół Mafia, Izabela Trojanowska, Bronisław Opałko, Piotr Saleta, Darek Bernatek, jak również znane zespoły, które współpracują z Wojewódzkim Domem Kultury, mianowicie wicemistrzowie świata w tańcach, zespół Rewanż, zespół pieśni i tańca Kielce z Wojewódzkiego Domu Kultury, studio teatralne Lecha Sulimirskiego, jak również zespół taneczny MKD z Wojewódzkiego Domu Kultury i także włączy się do realizacji tego programu Szwadron Kawalerii Konnej pana Roberta Mazura.
Jarmark odbywa się m.in. dzięki wsparciu finansowemu z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich Województwa Świętokrzyskiego.
Znaczy Urząd Marszałkowski wiernie wpisuje się w te inicjatywy, które podkreślają naszą terytorialność, naszą tradycję. I element Jarmarku Świętokrzyskiego świetnie wkomponowuje się w historię Świętego Krzyża, bo tam do XV wieku te jarmarki się odbywały. To było element pewnej również kulturotwórczy. Dzisiaj warto do tych ważnych wydarzeń historycznych wracać, utrwalać je, przekazywać je z pokolenia na pokolenie, tworzyć ten element wspólnoty, jak również umiejętnie łączyć tradycję z nowoczesnością, bo dzisiaj odtwarzamy targowiska w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, to się już dzieje i ważne jest, żeby do tego elementu tradycji dołożyć ten komponent pewnej nowoczesności, czyli określonej standaryzacji. Dlatego dla mnie Święty Krzyż i Jarmark Świętokrzyski jest takim symbolem naszego województwa świętokrzyskiego, gdzie ta tradycja jarmarczna, ona tak naprawdę cały czas żyje, troszeczkę w innym wymiarze i trzeba cały czas umiejętnie podkreślać ten wspaniały dorobek historyczny i cieszę się ogromnie, że w tym komponencie Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich przez Krajową Sieć Obszarów Wiejskich jest szansa sfinansowania czy dofinansowania znacznego tak ważnych przedsięwzięć dla naszego regionu i dla naszego województwa i myślę, że w tej nowej perspektywie unijnej taka możliwość również będzie istniała, że nie tylko koncentrujemy swoją uwagę na tych działaniach twardych, infrastrukturalnych, materialnych, ale również staramy się utrwalać nasz dorobek kulturowy, naszą lokalną tradycję, żeby ją cały czas starać się w taki sposób bardzo mądry, umiejętny, przyjazny przekazywać z pokolenia na pokolenie, bo to jest ważne, żeby w tym elemencie było nauka, jak również zabawa.
Podobnie jak w roku ubiegłym Jarmark Świętokrzyski rozpocznie się mszą świętą o godzinie 11. Na najmłodszych czekać będą aktorzy Teatru Lalkowego Kubuś. Będą także warsztaty i gry dla turystów oraz konkursy przygotowane przez Świętokrzyski Park Narodowy. Sekcja historyczna Kieleckiego Ochotniczego Szwadronu Kawalerii przedstawi pokaz jazdy z okresu odsieczy wiedeńskiej. Jak co roku na zwiedzających będą czekały stoiska ze specjałami kuchni regionalnej i rękodziełem artystycznym.
Zapraszamy serdecznie na ten jarmark. Pogodę mamy praktycznie gwarantowaną, bo miejsce rozmodlone, wymodlone. Miejmy nadzieję, że modlitwy zostały wysłuchane i będą Państwo mieli i zadumę, i zabawę, i że pięknie spędzicie niedzielę.